Shooting stars. Didn't even get to cross.
Hello my friends, today I've got something special for you. Yeah, hmm, maybe let's start from that. I have dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem mushrooms. That's true. Nie, no dobra, <laughs> słuchajcie, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. E, słuchajcie, sto pięćdziesiąty dziewiąty poziom już jest wbity. Dzisiaj mamy weekend Golda, więc gold jest potrzebny nam bardzo. Tak, bardzo jest nam potrzebny. A ja tu widzę, że nie mamy nic specjalnego. Tak, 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 tak. Tak patrzę i tak się rozglądam, no faktycznie nie mamy nic tutaj specjalnego. Wrzucimy sobie to, może siła i zręczność, ua, ale się machnęliśmy teraz. Yy, dobra, no to tak, zręczność, nie, to, to już mamy w sumie dobre. Tutaj wytrzymałka też nic. Wiecie co? Yy, kupiłbym, a kupię sobie. A szczelę sobie za piętnaście grzyba. A jak? No bo to w sumie i tak będzie nam później potrzebne. Chociaż teoretycznie już mam do dwudziestego siódmego lipca, więc mógłbym się trochę z tym wstrzymać. Ale o, odświeżymy sobie i tutaj już eliksir na szczęście. Subcio. Yy, subcio. Mam dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy, z tym mogę zrobić co zechcę, także spokojnie, spokojna nasza rozczochrana. I szukamy. Hmm, nie ma nic? Nie, niemożliwe. Niemożliwe, słuchajcie, sto pięćdziesiąty dziewiąty level, a ja już tak powoli spadam, coraz spadam i spadam. Czyli trzeba będzie jakieś lożki pokonać chyba dzisiaj, co? Co wy o tym sądzicie? Moi widzowie drodzy. O, mówcie do tatusia, mówcie. Dobra, tutaj już starczy w sumie. Grzybki, grzybki, dwadzieścia procent więcej grzybków. Nie no dobra, spoko, trzy tysiące, czyli załóżmy, gdybym miał teraz, gdybym teraz robił tego PayPala, to bym miał tysiąc pięćset, a miałem tysiąc dwieście pięćdziesiąt grzybów straciłem. No cóż, no cóż, no, takie życie, no. E, słuchajcie, dostałem od was ponad sto wiadomości, więc uznajmy, że ich po prostu nie było, że ich nie czytam, <laughs> po prostu robiliście taki spam. O, ktoś przed chwilą napisał: Lechu Night Bitches. E, jestem twoim fanem, pozdro, taksi, pozdrowisz mnie na odcinku? Oczywiście, pozdrawiam cię, Lechu, pozdrawiam cię. E, słuchajcie, ja dzisiaj już zrobiłem wszystkie misje. Standardówka, standardówka, będziemy atakowali kogoś na arenie, tylko kogo? Mroczny Mordor, tak, tak, ja go pokonam.
Mm, w sumie to szczęścia mam dużo więcej od niego. I te kryty powinny być sporawe. Ale chciałbym jeszcze też powoli wymieniać broń, bo nie wiem, czy wiecie. E, no dobra, z nim wygrałem, tak? Ale tą broń naprawdę już bym wymienił, bo trzysta sześćdziesiąt to ja bym powiedział, że to tak średnio jest, wiecie? To jest tak, taka średniawa troszeczkę na jeża, nie? O. Wiecie co? Chyba, chyba zaryzykuję jednak. No bo teoretycznie patrzcie, ile, no, no nie, nie, no muszę to zrobić. Muszę, sprzedaję, słuchajcie, nawet nie wrzucam tego do mm, tego, do W C K, tylko po prostu to sprzedałem. Wiem, że to nie było jakieś super mega nie wiadomo jakie posunięcie, ale ja uznaję, że to było po prostu opłacalne. Okej, reszta itemków na razie jest w porządku. Fajnie by było, gdyby mi się tutaj trafił jakiś fajny ten, e, itemek i tutaj, no ale na razie spokojnie. Dobra, mam cztery tysiące sto prawie, e, prawie zręczności, co nam daje naprawdę sporą przewagę nad przeciwnikami niektórymi. Nasza bestia ma sto procent z tego względu, że wczoraj ją zapomniałem zaatakować. No i teraz ma osiemdziesiąt dziewięć, więc, więc zabrałem jej jeden procent H P praktycznie. E, teraz tak, wieża. Mm, mam jeszcze osiemdziesiąt tysięcy, tak? A, no to sobie roz... no, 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 no i tyle. Ale wieżę i tak na razie nie mam szans, także spokojnie. Atakujemy nocnego trolla. Atakujemy go po raz pierwszy. Ja mam nadzieję, że, że słuchajcie, uda mi się go ogarnąć. E, mogą być leciutkie lagi, bo teraz renderuję sobie filmik, więc, więc wiecie. Ale hity wchodzą fajne. Hity, hity są po dwieście tysięcy mniej więcej, to jest całkiem sporo. Z tego co kojarzę, z tamtego biłem po sto sześćdziesiąt. Ale widzę też tą różnicę, nic kry-, żaden kryt nie wszedł, żaden w tej bitwie. Po prostu to jest masakra. No to może tym razem, może za drugim razem, czy pokonamy teraz tego nocnego trolla. Kurczę, on mnie tym swoim patykiem zaraz zadźga. O, jest pierwszy ładny kryt. Super, uniki, dopóki są uniki jest super, tylko żeby on nie blokował za dużo. A on kurde bloku, spójrzcie, trzy bloki pod rząd, cztery bloki pod rząd. Już myślałem, że kolejny zblokuje. Nie, troszeczkę przesada jest z tymi blokami jego. Dobra, próbujemy dalej. Wiem, że dam radę, słuchajcie, mamy pierwszego kryta. Pierwszego kryta, taksi, wierzymy w ciebie, wszyscy trzymamy kciuki za taksiego teraz. Nie, no nie, no co to, co to za bloki, co to są za bloki? Downie, ty pieprzony, ale go rozdupię. A! Mm, a, a, Ej, no dziewięćset tysięcy, no come on. Chyba nie jestem w stanie go, słuchajcie, pokonać. siedemset tysięcy. A grzybki lecą, a grzybki lecą jak były. Zaraz już ich tutaj nie będzie. No, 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 come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, no! pięćset tysięcy! Come on. Come on. Come on, no. No słuchajcie. Smuteczek się pojawia, a ja, słuchajcie, nie jestem w stanie pokonać tego ziomeczka jeszcze w lożkach. No po prostu za dużo mi tutaj brakuje do niego. Ja widzę, że nie zabieram mu jeszcze zbyt dużo H P. Nie zabieram na tyle, żebym mógł go po prostu pokonać. Człowiek piernik, czy on jest do wzięcia? On też pewnie nie jest do wzięcia przez nas. No, słuchajcie, naprawdę. Na, ostrzegam, na razie teraz, słuchajcie, jest przed nami taki okres, w którym te odcinki będą nieco nudniejsze, ponieważ gdzieś tak do sto osiemdziesiątego poziomu e, nic nie będę w stanie, słuchajcie, pokonać i tak dalej, także e, nie obrażajcie się, słuchajcie, nie ob-, nie, nie opuszczajcie mnie. Siemanko, nagrywam, e, pozdro Al, ale spokojnie, jak już zacznę, słuchajcie, robić e, pierwszą wieżę, jak już zacznę, słuchajcie, przechodzić tutaj dalej, e, w sumie to bardziej zależy mi teraz na wieży, chociaż e, do tej wieży mi brakuje dużo więcej. No ale e, mam nadzieję, że mam, e, że dam radę. O, jakaś stłuczka była, czy po prostu alarm się włączył u kogoś i ktoś tu mi napiernicza. Nie wiem, czy słyszycie to, co ja, te bip, bip, bip. Na policję to zaraz zgłoszę. Tak, zgłoszę to na policję. E, dobra, słuchajcie, naprawdę szkoda. Szkoda jest tego, że nie jestem w stanie nic pokonać na razie, no. Szkoda mi tego, ale nic nie jestem w stanie też poradzić z tym. E, zainwestować. W co by to można było zainwestować? No, trzeba by było tutaj coś lepszego kupić i tutaj coś lepszego kupić i byłoby super. Tylko że no nie uda mi się, nie uda mi się. Co się dzieje? No, słuchajcie, dzisiaj nie jestem sam, tak by the way. Nie jestem sam. Weź coś powiedz do widzów. Nie? Ale ty jesteś wredna. Dobra. Eee, no nieważne. Eee, pozdrawiamy Tribuna, pozdrawiamy Erbana. Słuchajcie, super by było. Super by było, a w ogóle nasza gildia wciąż jest top jeden. Tak, jesteśmy top jeden na serwerze dalej. Tuż za nami latający Holender wciąż nas gonią. No gonią nas powolutku, ale nikt ich nie lubi chyba, co? Czy, czy lubi? Czy, czy co się dzieje u nich? Eee, no tak czy inaczej e, gonią nas, gonią nas, ale spokojnie na razie dajemy e, radę. Nie wiem, kto przyjął tego Dachara tutaj do nas.
E, ale nie powinien tego robić. E, mniejsza z tym, słuchajcie. E, zapraszam was na kolejny odcineczek, no. Wybaczcie mi, że po prostu jest tak nudno, po prostu nie jestem w stanie nic pokonać, nic pokonać jak na razie, więc musicie uzbroić się w cierpliwość najlepiej. A później może jakoś to ogarniemy. E, dobra, no to co? Zapraszam was na kolejne odcineczki. Trzymajcie się wszyscy bardzo, ale to bardzo mocno. Taksi Z R T, Piona! Fiona, Piona, Fiona!
Didn't even get to cross. Didn't even get to cross.